Witajcie, z tej strony Loska Gaming, a to jest kolejny nieprofesjonalny unboxing. Trochę dużo ich ostatnio, ale dużo mam rzeczy do unboxowania, że tak powiem. Już nazwę swój kanał Unboxale 2 i będę unboxował różne rzeczy. Ale dobra, dość tych śmiszków, kiszków. To jest unboxing bardzo specjalny dla mnie, ponieważ jest to paczka od widza. Bardzo cieszę się z każdego objawu, że tak powiem, sympatii do mojej osoby, ponieważ nagrywam to dla siebie, no głównie też dla siebie i dla was, bo to jest moje hobby, ja to lubię tworzyć te filmy, te swoje pierdoły, ale też no bardzo lubię, jak wam się to podoba i okazujecie mi wdzięczność poprzez, no choćby pogadanie ze mną, komentarze, fanarty. Po to się robi ten kanał, nie? Żeby po prostu mieć tam jakąś, które co się tu tak trzęsie, jak alkoholik na deliczce. Po prostu, żeby mieć styczność z wami, poznać zajebistych ludzi, których poznałem i właśnie takie gesty wdzięczności to jest naprawdę miód na moje serce i po to się robi taki kanał. No, jest mi bardzo miło. To jest paczka od Oxite'a. No, prosił mnie, żebym użył ksywki, żeby no, pozostać anonimowym. To jest paczka od Oxite'a i waży ona ponad 2 kilo, więc aż się boję, co jest w środku. Oczywiście zamazałem tutaj wszystkie dane i moje, i Oxite'a, chociaż jeżeli chcielibyście mi przesłać coś, to oczywiście odezwijcie się do mnie na fanpage'u i jakoś się dogadamy. Więc dobra, otwieramy tą paczkę, która jest bardzo fajnie i skrzętnie zapakowana. Tak więc mam nadzieję... Znaczy ja zamazałem te dane, ale może i tak nie będę ich obracał do kamery, bo może jeszcze jakiś Tiger Hacker Bonzo weźmie mnie to w pańcie, zrobi i wyciągnie. Wyciągnie dane. Dobra. No widzicie, opakowane tak tradycyjnie w papier pakunkowy. Bardzo mi się to podoba. Okej, dobra, mamy jeszcze <laughs> jedną paczkę. Paczka to nowe buty. <laughs> Nie, nie no. Dobra. Papiera odsuwamy. Toż to nowe buty. Nie no, to jest paczka. Ale jestem śmieszny dzisiaj. Jezus Maria. Dobra, odpakujmy to. Naprawdę jestem ciekawy, co jest w tej paczce. Żadnych mi tutaj Oxide wskazówek nie zostawił przedtem, więc to jest full niespodzianka. Jak i dla was. Dla was może trochę później, bo oglądacie to, jak wrzucę to do internetu. <laughs> Ale jak i dla was, jak i dla mnie, więc... Okej, jest to paczka z grami. Jest to Au, sorry. Jest to pierdolna paczka z grami. Praktycznie całość to są gry. Ja sobie to położę tutaj na ziemi, żeby po prostu te gry wyciągać.
Jest to pierdolna paczka z grami. Wow! I dobra, wyciągamy. Dezaktywacja. Dezaktywacja oczywiście z naszego ulubionego Play Publishing. Oczywiście moja kamera ma super manualny zoom. O. Play Publishing, dezaktywacja. Proszę bardzo. Świetna grafika 3D. Dobra. Jest dezaktywacja, czyli dobra, mamy tutaj do Zenka to udamy. Po chuj mi tam. Aha, dobra, wiem już, po chuj mi ta myszka. Dobra, dezaktywacja. Plus Rayman M. I to nie jest głupia gra. Z czego co, bo to jest już krab, oczywiście dezaktywacja to krab. Ale Rayman M jest to, z czego co pamiętam, gra wyścigowa. Wyścigowa, tak, to jest gra wyścigowa. I nie grałem w nią wcześniej, ale no zobaczymy. <laughs> Jak co, to wam się, nie wiem, wyświetli tutaj gdzieś ocena tej gry. Słyszałem o tej grze, ale nie grałem, no ale myślę, że będzie spoko, więc odkładamy ją do kupki gier spoko. A o dobra, wszystko dobra. Czyli mamy Raymana M, dezaktywację. Hobbit. Od Sierry. Oficjalna gra oparta na dziełach literackich Tolkiena. Powiem wam szczerze, że jestem tutaj, jak długo gram, jestem tutaj w kropce, ponieważ nie słyszałem nigdy o tej grze. Hobbit. Sierra Entertainment prezentuje. Jest tu wszystko w środku, jak widzimy. Nie wiem, czy ktoś poznaje tę grę. Jest to wydanie, wydaje mi się, premierowe. Muszę poczytać, bo wszystko jest oficjalne, że to nie jest jakiś tam Play Publishing. Tu mnie zagiąłeś, Oxide. Tutaj dam sobie zbliżenie na okładkę. Jak to wygląda. No, tutaj jestem w kropce, że tak powiem. Dobra. Bo mamy dwie kubki, to z jednej kubki zbieram. No, dobra, tego nie muszę przedstawiać nikomu. Władca Pierścieni, Bitwa, Powrót Króla w edycji EA Games Classic. I w środku jest konfetti. <laughs> Uuu. W środku z konfetti. Jeszcze, o kurde, to jest takie wydanie jeszcze na płytach CD. W środku z konfetti. Ja sobie je pozbieram. O, tutaj sobie rozsypię, żeby było ładnie. Bardzo fajnie. Oczywiście tej gry chyba nie muszę nikomu przedstawiać.
Bardzo fajnie. Dobra, kładziemy ją. Co tu mamy? Speedy! <laughs> Speedy od Play Publishing, kolejna gra. A tu są trzy pełne wersje gier dla dzieci, czyli Speedy, Parg i Pac Quest. Proszę bardzo, nawet mamy ulotkę. Ulotkę. Max Kids Extra. Bo tu widzicie teraz odwrócenie. O nie. Proszę. Jest Pac Quest 3D, Parg i Skrzaty Demo, ale pełną wersją jest Speedy. Speedy Gonzales. To będzie dobre. Zrobimy sobie taki odcinek krapowy o grach dla dzieci. Kolorowa zręcznościówka. Speedy przyjaciele dzieci. Speedy przyjaciel dzieci. Wesoła gra dla dzieci. Dodatkowo demo skrzaty i tajemnicza wyspa. Uuu, Speedy. Speedy Gonzales. Dobra. Worms Fort Oblężenie. To jest edycja premierowa. Bardzo fajnie. Wow, jeszcze więcej radości z Pentium 4. Bardzo taka spin-off, powiedzmy, tych serii 3D Wormsów, gdzie budowaliśmy główna siła rozgrywki została położona na budowaniu fortec. Jest to fajne, całkiem fajne. Grałem troszkę w tego Worms Forts Oblężenie, więc ja zawsze lubiałem budować forty w tym Worms Forts. Zawsze to lubiałem, więc dla mnie to jest gra całkiem fajna. Niektórzy ludzie nie lubią tego formatu 3D od Wormsów, ale wydanie bardzo fajne. O kurwa, co to jest? Billy Blade i Świątynia Czasu. Co to jest? Ja nawet nie wiem, jak to... Czy to jest dobra gra? Patrz, jest! Cybermycha. To wydała Cybermycha tutaj na dole chyba. Czy to jest polecane przez Cybermycha? Nie, poleca. Poleca Cybermycha i Kaczor Donald. Temple of Time. Billy Blade. Kto to zrobił w ogóle? Tapety. A to jest Cybermycha? To jest wydanie z Cybermychy? Tak mi się wydaje. Czekajcie. Kto to zrobił w ogóle? Nicolas Games. Co to jest? Notatki są z tyłu. Nie wiem, jeszcze to obczaję, co to jest za gra. Nie wiem, jeżeli ktoś kojarzy, to piszcie w komentarzach. Czy ktoś kojarzy Billy Blade i Świątynia Czasu? Czy to jest dobra gra, czy to jest nie? Nie, to jest od Irion Interactive. Irion Interactive. Skacz, biegaj i walcz. Oczywiście oceny wam się wyświetlą, bo nie mam pojęcia, co to jest.
Dobra, kolejna gra. Pierwsza kubkę skończyliśmy. Dopiero pierwszą kubkę, a to jest jeszcze druga. Zapper Świerszcz Szalony. <laughs> Ale to też nie wiem, czy mam się śmiać. Nie wiem, bo to tak to brzmi. Zapper Świerszcz Szalony. Też wam, oczywiście Comic Sans jest z tyłu. Nie wiem, czy to widzicie. Comic Sans. Nie ma większego lenia nad Zapera, ale kiedy trzeba, ten świerszcz umie zakąsać rękawy, zakasać rękawy, sorry, i wyruszyć na przygodę swojego życia. Uzbrojony w elektryczne czułki, walczy zajadle ze wszystkim, którzy staną mu na drodze. Uważaj, ten świerszcz jest szalony. Oh boy. Oceny wam się też wyświetlam. Słyszałem, kiedyś widziałem tę grę, ale nie jestem wam w stanie powiedzieć, czy ona jest dobra, czy nie. Więc dobra, to jest pierwsza kubka dopiero. Jeszcze jest druga. Western. Czy to nie była ta przygodówka taka western? Czy to nie była przygodówka? Zaraz zobaczymy, bo to jest dokładnie <laughs> Femimore Fillmore Western. I więcej konfetti wypadło z środka. <laughs> Jej! Ale widzę, że... Okej. Dobra. Nie wiem, czy tu brakuje jednej płyty? Czy nie wiem. <laughs> Możliwe, ale poczytam też o tej grze. Nie wiem, czy brakuje, czy nie. Czy może było takie pudełko i po prostu były ten... Nie piszę, że to jest jedna z dwóch, po prostu to jest jedna płyta. Dobra, przeczytajmy, co to jest. Słyszałem o tej grze i wydaje mi się, że to jest przygodówka. Cechy gry. Bogata w żarty i dowcipna, ble ble. 150% akcji, to będzie fajne. To się na jakiś stream nawet przyda, bo to wygląda na spoko grę. Chyba że właśnie teraz opowiadam o grze, która jest totalnym krapem, ale wydaje mi się w miarę spoko. Z którego to roku jest? Nawet nie wiem. Nie mogę wam powiedzieć, bo nie wiem. Dobra. Western. Dopóki mi się mieszczą w kadrze. Kurczak pieczone 2. Daj mu wycisk. Oh yeah. Znów lufa twej broni rozgrzeje ogniem, a ty po raz pierwszy dokonasz eksterminacji kurzych zadków w 3D. City Interactive. Kurcze pieczone 2. To wygląda na super grę. A, i w środku jest list.
Nie wiem, czy mogę go przeczytać. Ale dobra. Przeczytam go. Jakby co, to wytnę, jeżeli się nie zgodzi Oxide. Witaj LJ, chciałbym Ci podziękować za świetną pracę na YouTube. Dlatego z przyjemnością wysyłam te gry, które i tak wylądowałyby w koszu. Może jakaś Ci się spodoba, albo zrobi z niej serię. Nawet co to kurwa jest, byłoby super. A nawet jeśli nie, to może ktoś je kupi i dzięki temu będziesz miał kasę na monitor i lepszy sprzęt, co ucieszy każdego widza. Fajnie, że mogłem pomóc. Życzę dobrych serii. Twój widz Oxide. Zajebiście, dzięki serdeczne. Czy to... A, jeszcze są pieniądze w środku. W środku są jeszcze pieniądze. Jest kasa kolekcjonerskie 22 zł. Odwalasz kawał dobrej roboty i tak dalej. Jest kolekcjonerskie 22 zł, z czego 2 zł jest z papieżem Polakiem. Nie, nie z papieżem Polakiem. Jest z Konrad Korzeniowski. No widzicie, przyda się. Od razu oczywiście to zwiększy pulę donate'ów na nowy monitor, bo cała ta kasa, którą mi, że tak powiem, te pieniądze, nienawidzę jak ktoś tak mówi, te pieniądze, które mi dajecie, oczywiście idą na cele kanałowe, więc ta pula tam cały czas się zwiększa. Ale dzięki. Zapytam się jeszcze Oxide'a, czy mogłem przeczytać. Okej. Tutaj mam tak. Reksio i Kret w akcji. I Kretes. I nie tylko. Napisane długopisem. Co tu mamy? Przygody Reksia. Reksio i Kretes w akcji. Niezależny zręcznościowy dodatek do serii Przygody Reksia. Nie wymaga instalacji innych gier serii, ani znajomości treści innych gier z Reksiem. Wymaga jedynie koncentracji zręcznych palców. A, czyli to jest zręcznościowy spin-off od przygodówek z Reksiem, które no, ja grałem. <laughs> Podobały mi się, fajne. Trochę im brakowało klatek animacji, ale były całkiem fajne. Ale jest napisane długopisem i nie tylko. I rzeczywiście coś tam jest jeszcze w środku. Yeah! O tym mi mówił tylko Oxide. O tej grze mi tylko Oxide mówił, że mi prześle i nie mówił o tej masie innych gier. To Tony Tough i Noc Pieczonych Ściem. Jest to przygodówka w bardzo starym stylu. Wyszła jej druga część nawet. Jest to przygodówka w bardzo starym stylu, z takim też, no, powiedzmy, że nie grałem w całość, grałem tylko tam przez chwilę, wiecie, w darmowe demo Pirate Bay'a kiedyś. Na pewno to przejdę, bo to jest coś, na co polowałem. Jest to przygodówka, coś jak Day of the Tentacle. Coś w tym stylu. Mi się wydaje, że właśnie twórcy Day of the Tentacle się wzorowali na Tony Tough.
Naprawdę zajebiście. Naprawdę zajebiście. Odłożymy tutaj, ale tutaj w tym pudełku jest coś jeszcze. Jest Reksio i Kapitan Nemo. O! To jest gra... Kurwa, odbija się światło. To jest gra przygodowa o Reksiu. Możecie się ze mnie śmiać, ale ja naprawdę lubiłem te gry przygodowe o Reksiu. Nawet w nie grałem, jak miałem, no nie 5 lat, nie? Tylko trochę więcej, bo one są z 2006 roku, no. Czyli 10 lat temu, czyli jak miałem 14, no to jak miałem gdzieś 15-16, to w nie grałem, mi się podobały. No, są całkiem, całkiem porządnie zrobione przygodówki. Jedynie co w nich denerwowało, to ale ten Nemo to wcale nie nawiązanie do filmu takie. <laughs> Tylko wkurzały tam minigierki, z tego co pamiętam, ale były całkiem okej. No i tutaj chyba jest w końcu rzeczony Reksio w akcji jeszcze. No zobaczymy. Ale fajne pudełko zbiorcze, takie grube. Familijna gra zręcznościowa. Dobra, włożymy sobie do tego pudełka te gry. Kurde, te wideo będzie miało miliard lat. No już ma 16 minut. Ale już jesteśmy pod koniec. Więc dobra. Jeszcze te kurcze pieczone. Kurcze pieczone 2. Dobra, co jeszcze tutaj mamy? Mamy tak. Beyond Good and Evil. To jest dopiero też perełka, że tak powiem. Powiem szczerze, muszę się przyznać bez bicia, że jeszcze nie grałem w Beyond. Bardzo dużo słyszałem o tej grze i nie grałem jeszcze w Beyond Good and Evil. To jest wydanie prawdopodobnie premierowe. Z książeczką i z wszystkim. Okej, czyli to będzie bardzo dobra okazja, żeby haniebne przeoczenie po prostu haniebne przeoczenie po prostu nadrobić. Dostając po prostu Beyond Good and Evil. Dobra. I ostatnia gra. Ostatnia gra. Robin Hood, Leśne Przygody. Wygląda zabawna gra przygodowo-zręcznościowa dla dzieci. Kreskówkowa grafika, zabawne postacie. Skacz, strzelaj i używaj sprytu. Jest jakiś grzybor i żabsko z tyłu. Grafika przypomina trochę Deponie. Ale wiem, że to będzie krab, bo to jest Max Kids od Play Publishing. Dobra, i to by było tyle, ale to jest aż tyle. W tej paczce było, policzmy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 15 gier.
Dzięki serdeczne Oxide. Naprawdę dzięki i konfetti oczywiście. <laughs> Dzięki serdeczne Oxide za to, że mi przesłałeś. No to jest naprawdę niesamowite po prostu. Większość gier pójdzie oczywiście do co to kurwa jest, nie? No bo widzę tutaj, no, Kurcze Pieczone 2, Lobin Leśne Przygody, Dezaktywacje, jakieś Speedy. Nie wiem, czy ten Billy Blade, nie chcę o nim mówić, bo nie wiem, co to jest. Ale są tu naprawdę, no, Beyond Good and Evil, perełka. Władca Pierścieni, bardzo zacna gra, no. Ten western nie jestem co do niego pewny, ale zaraz zobaczę, zaraz sobie tutaj przestalkuję, co to ten western. No, zajebisty zestaw gierek. Myślę, że w tym <laughs> miesiącu już mi gier wystarczy. Jak wiecie, ja kupuję dużo teraz pudełek. Ale to są zarąbisty zestaw, na pewno się przydadzą do serii, na pewno się przydadzą do co to kurwa jest. Dzięki Oxide, wielki serdeczne dzięki jeszcze raz. No oczywiście za list i za donata. Tak więc dzięki serdeczne, a tak jak mówię, jeżeli byście mieli właśnie jakieś krapy, <laughs> w które chcielibyście, żebym ograł i na przykład zalegają wam na półce jakieś krapiszcza, a ja z tego zrobię fajną serię, znaczy fajną serię, fajny odcinek, to dogadajmy się na Facebooku. Nie chcę publicznie udostępniać mojego adresu, tak wiecie, rzutem, ale jak się dogadamy na Facebooku, to oczywiście bez problemu. No a ja się z wami żegnam. Dzięki jeszcze raz, na razie i cześć.